Dwóch najbogatszych ludzi na świecie, Elon Musk i Władimir Putin. Na pierwszy rzut oka różni ich wszystko. Sposób myślenia, obszary, w których działają. Różne też były drogi do sukcesu, którymi podążali. Łączy ich to, że obaj postanowili zapisać się w historii świata, pozostawić po sobie trwały ślad. Musk poprzez uczynienie z ludzi zdobywców kosmosu, a Putin czyniąc nam piekło na ziemi. Ale jak to właściwie się stało, że biznesmen skonfliktował się z przywódcą największego obszarowo państwa świata? Przecież rolą przedsiębiorcy jest pomnażanie zysków, a nie polityka. Otóż każdy, kto choć trochę zna Elona Muska, wie, że to nie pierwszy raz, kiedy wkracza on na obszary zarezerwowane dotąd dla instytucji państwowych i polityków. Przecież podbój kosmosu yy, dotąd był zmonopolizowany przez narodowe agencje kosmiczne, choćby NASA czy E S A. Tymczasem jedna z firm Muska, SpaceX, jest wiodącą na tym polu, a jej właściciel planuje nawet podbój Marsa. Władimir Putin. On też nie jest zwykłym przywódcą państwa i nie chodzi o to, że jest po prostu dyktatorem, ale o to, że jego celem zawsze były pieniądze. Nigdy tak naprawdę nie chodziło mu o dobro Rosji i jej mieszkańców, tylko o pomnażanie własnej fortuny. I choć oficjalnie Putin przyznaje się do posiadania działki za miastem, siedemdziesięciosiedmiometrowego mieszkania z garażem i terenową ładą, to z pewnością jest to tylko wytwór rosyjskiej propagandy i nie ma nic wspólnego z prawdą. W jednym z wywiadów Elon Musk powiedział wprost: Putin jest znacznie bogatszy ode mnie. I jestem pewien, że szef Tesli wie, co mówi. Jednym z epizodów, który przychodzi mi na myśl, kiedy myślę o konfrontacji tych dwóch multi, multi, multimilionerów, jest post, jaki Elon Musk zamieścił na Twitterze, w którym proponuje Putinowi pojedynek twarzą w twarz, a jego stawką miałaby być niepodległa Ukraina. W końcu rosyjski przywódca jest wielbicielem sztuk walki i mistrzem kilku z nich. Od jedenastego roku życia uprawia judo i jest posiadaczem czarnego pasa w tej dyscyplinie. Trenuje rosyjski system walki sambo, którym posługują się żołnierze specnazu. Ma mistrzowski ósmy dan w karate kyokushin. Posiadał również dziewiąty, najwyższy dan w taekwondo. Dla porównania Chuck Norris posiada ósmy. Jednak po napaści na Ukrainę Światowa Federacja Taekwondo odebrała Putinowi ten tytuł. Sieć milczy natomiast o jakichkolwiek umiejętnościach walki, które posiadałby Elon Musk. Mimo to, kiedy Ramzan Kadyrow, watażka stojący na czele władz Czeczenii, postanowił z niego zakpić i napisał na Telegramie, by ten nie mierzył swojej siły z siłą Putina, bo grają w zupełnie dwóch innych ligach, Elon Musk odpowiedział: jeśli on boi się walczyć, zgodzę się używać tylko lewej ręki, mimo że nie jestem nawet leworęczny.
W biografii Elona Muska czytamy, że jest on wysoki i barczysty, mierzy prawie sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Putin ze swoimi stu siedemdziesięcioma centymetrami to przy nim po prostu kurdupel. To oczywiście humorystyczna część tego odcinka, bo prawdziwa konfrontacja odbywa się na zupełnie innej płaszczyźnie, a jest nią walka radioelektroniczna. Rosja ma siedemdziesięcioletnie doświadczenie w pozbawianiu Europejczyków dostępu do wolnych mediów. Już w latach czterdziestych ubiegłego wieku jej służby skutecznie zagłuszały Radio Watykan w języku litewskim.
Habemus Papam!
W czasach zimnej wojny radiowa żelazna kurtyna oparta była na rozbudowanej infrastrukturze uniemożliwiającej odbiór Radia Wolna Europa, B B C, Głosu Ameryki czy Radia French International. Ówcześni słuchacze radzili sobie na przykład budując magnetyczne anteny pętlowe, które znakomicie poprawiały odbiór.
Wprowadzony przez Wojskową Radę Ocalenia Narodowego. W związku z rozwojem sytuacji w Polsce amerykański sekretarz stanu Haig
Obecnie Rosja posiada o wiele bardziej zaawansowane systemy walki radioelektronicznej. Jednym z nich jest Krasukha. To szerokopasmowa wielofunkcyjna stacja zagłuszania zamontowana na czteroosiowym podwoziu B A S sześć dziewięć zero dwa dwa. System ten przeciwdziała wykrywaniu przez zachodnie samoloty AWACS i inne powietrzne systemy radarowe. Potrafi zakłócić pracę satelitów o niskiej orbicie okołoziemskiej, może powodować trwałe uszkodzenia urządzeń radioelektronicznych. Skuteczny zasięg jego działania to trzysta kilometrów. Ta rosyjska broń radioelektroniczna ma za zadanie kontrolowanie widma fal elektromagnetycznych na terytorium przeciwnika oraz na polu walki. To umożliwia łatwiejsze atakowanie wroga, a także ogranicza jego możliwości poprzez praktyczne wyłączenie systemów naprowadzania. Ponadto rosyjskie wojska radioelektroniczne potrafią zagłuszać radary przeciwnika, sieci telefonii komórkowej, a nawet sygnał G P S, co miało miejsce piątego marca tego roku na terytorium Finlandii. Podobno Rosjanie umieścili na terytorium Ukrainy sześć niezależnych brygad wojsk radioelektronicznych, trzy bataliony i dwie kompanie W R E. Dzięki zaangażowaniu tak dużych sił oczekiwali całkowitej kontroli nad łącznością na terytorium wroga.
Jednak rzeczywistość bardzo szybko zweryfikowała te plany. Kiedy Rosja brutalnie zaatakowała Ukrainę, odcinając ją praktycznie od wszelkiej łączności, ukraiński wiceminister zaapelował do Elona Muska o dostęp do satelitarnego systemu Starlink. Ten po kilku godzinach odpisał na Twitterze: Starlink jest już dostępny w Ukrainie, więcej odbiorników w drodze. Pierwsza ciężarówka wypchana po brzegi urządzeniami potrzebnymi do korzystania z systemu satelitarnego systemu Starlink dotarła na Ukrainę już następnej doby. I tak, cały potencjał radioelektroniczny Putina został zniweczony przez komercyjny system telekomunikacyjny Starlink. Jest to obecnie jedyny system komunikacyjny nie pozostający na Ukrainie pod kontrolą Rosjan. Dlaczego rosyjskie wojska nie mogą zagłuszyć również systemu Starlink? Otóż po pierwsze i najważniejsze, już dziś na orbicie okołoziemskiej jest około dwa tysiące satelitów Starlink i ciągle są wysyłane nowe. To zbyt wiele urządzeń, aby można je było wszystkie wyłączyć, zagłuszyć, em, przykryć pasmo ich pracy. Po drugie, ale to już tylko moje przypuszczenia, na przykład system Krasukha pracuje do osiemnastu gigaherców. Może zagłuszać wszystkie urządzenia do wysokości pasma osiemnaście gigaherców. Natomiast Starlinki pracują od dziesięć i siedem, ale do trzydziestu gigaherców. Więc mm, rosyjskie systemy nie są w stanie przykryć pełnego zakresu pracy systemu Starlink. Ponadto nowsze wersje Starlinków będą posiadały e, między sobą komunikację laserową w jeszcze wyższych zakresach fal. Tej komunikacji praktycznie nie da się wyłączyć żadnymi zagłuszarkami. Ukraińcy bardzo potrzebowali takiego systemu. Satelitarna łączność internetowa zniknęła na Ukrainie już pierwszego dnia wojny w wyniku cyberataku. Maszty telekomunikacyjne były albo zagłuszane, albo wysadzane. System Starlink umożliwia Ukraińcom dostęp do sieci, w ogóle nie martwiąc się o infrastrukturę. A kiedy okazało się, że terminale Starlink są zbyt prądożerne, terminale naziemne, Elon Musk aktualizował je zdalnie. Teraz, dzięki tej aktualizacji, mogą one pracować nawet ze złącza zapalniczki samochodowej. Właśnie dlatego Władimir Putin jest wściekły,
That's complete nonsense. Do you even understand?
a według ukraińskiego wywiadu również bardzo ciężko chory.
Wszystkie jego plany dotyczące Ukrainy właściwie nie zostały zrealizowane. Ta wojna Rosji idzie fatalnie. Na szczęście. Za to Elon Musk na Ukrainie jest bohaterem. Zaangażował się w pomoc, dostarczając jej szybki internet. Przekazał również magazyny energii oparte na bateriach litowo-jonowych, znane jako Tesla Power. W kilku przygranicznych miastach, w tym również w Polsce, umożliwił um, bezpłatne ładowanie samochodów elektrycznych, co nie jest bez znaczenia, bo jak wiemy, na Ukrainie brakuje paliwa. Niewiele osób wie, że to właśnie na Elonie Musku wzorowali się twórcy filmu Iron Man. Myślę, że nie ma takiej zbrodni, której Putin i jego ludzie jeszcze nie popełnili na tej wojnie. To właśnie dlatego oczy ludzi z całego świata, a na pewno oczy Ukraińców, skierowane są w stronę e, inżyniera, przedsiębiorcy z Los Angeles, bo przed nim kolejne wyzwania, na przykład ocalenie żołnierzy z twierdzy Azowstal, co tym razem Elon Musk napisze na swoim twitterowym koncie. Tego nie wiem, ale domyślam się, że będzie to kolejna bolesna szpila dla Putina.